Jo, witam Was ponownie na kanale Po Prostu Geek, z tej strony Kuba. Jak się macie? Mam nadzieję, że trzymacie się dobrze w tym ciężkim czasie i siedzicie w domu, nie wychodzicie nigdzie. Ja staram się też nie wychodzić, ale wiecie jak jest. Trzeba czasem do pracy iść. Dobra, dziś mam dla Was kolejny zestaw. Nie jest to jakaś wielka nowość, ale nie widziałem, żeby ktoś jeszcze ten zestaw zrobił, a też chciałem go mieć, więc dziś dostaniecie kolejny zestaw z trolli, moi mili. Tak jest, oto on. Oto on, proszę Państwa, tak, wielki balon, wielki balon, jak widzicie. Zaczynajmy. Dobra, mamy zestaw o numerze cztery jeden dwa pięć dwa z nowego filmu, który ma być w kinach już dwudziestego kwietnia. Czy będzie? Jak sami wiecie, dopiero się to okaże. Podobno Universal ma wypuścić filmy, które miały być w kinie na swoim V O D. Oczywiście trzeba będzie za to zapłacić. Zobaczymy. Wszystko czas przyniesie, jak to wszystko się rozwinie. Na razie czekamy. Będziemy mogli zobaczyć ten zestaw, to najważniejsze. Mamy tutaj trzy figurki. Mamy tutaj e, wielki balon, jakąś chmurkę, coś w tym rodzaju. Proszę zobaczyć, jak to wygląda z tyłu pudełeczko. Tak wygląda z tyłu. Mamy, no w sumie to trzy i jedną czwartą figurki, ale do tego zaraz przejdziemy. Bo mamy tutaj Poppy, mamy tutaj Brancha, mamy Biggie G i Dinkles, mister Dinkles, mister Dinkles. Taki mały robaczek. Tak, pokażę Wam go później, jak to wygląda. Jeśli chodzi o sam zestaw, hmm, chyba nie zawiera za wiele części ogólnie. Ma wielki balon różowy, wielki różowy balon, kosz, troszeczkę naklejek, a więc myślę, że trzeba to sprawdzić. Nie oglądałem filmu, nie będę wiedział szczegółów, ale zobaczymy, jak wygląda sam zestaw. Oto on. I jest balon. Jak się to prezentuje? Zaraz przejdziemy do mini figureczek. Stawimy je na bok na razie, albo położymy na boku. I zobaczmy, co tu mamy. Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj wielki różowy balon, który wygląda rzeczywiście jak balon. Ma on dookoła troszeczkę kwiatuszków ozdobionych, u góry też ma kwiatuszki. No i po boku ma tutaj taką okrągłą różową tarczę, można powiedzieć, taki okrągły klocek. Możemy go sobie odpiąć i zobaczycie go, jak on wygląda. O, ciężko go odpiąć, bo jest na takim jednym stadzie. Z buźką, oczami, widzicie? Tak wygląda. Buźka, oczy, kwiatki.
Ale jest dobrze zamocowany, to mu trzeba przyznać, nie odpadnie. Możemy za niego złapać, trzymać ten balon i nie odpadnie. E, jeśli chodzi o konstrukcję, jest całkiem ciekawa. E, balon, jak widzicie, umieszczony jest na czterech, e, czterech tak jakby linkach, ale na środku mamy też jeszcze jeden dodatkowy wspomagający klocek. Tak naprawdę jakbyśmy odpięli te linki, na tym klocku by się też trzymało, tylko by było to bardziej chwiejne. Mamy tutaj dużo naklejek. Jeśli tutaj teraz nie zobaczycie dookoła, mamy tutaj naklejki w środku, tutaj też na samym koszu tego balonu też mamy naklejki. Dodatkowo do tego kosza mamy przyczepiony mały fioletowy koszyk, w którym jedzie nasz mister Dingles. Dingles, jak tak, tak się nazywa? Dinkles. Dinkles, Dinkles, Dinkles. E, tutaj możemy go sadzić i on sobie tam leci za tym koszykiem. Mamy tutaj też dwa e, stateczniki zielone w kształcie serduszek. Tak, klocki w kształcie serduszek. Mamy dwa takie stateczniki. Poza tym w środku mamy skrzynkę, mamy kubek, no i mamy tutaj urządzenia nawigujące. W środku jest naklejka, stąd jej nie zobaczycie, ale zrobię Wam zdjęcie, jest naklejka. E, tutaj mamy jakieś takie kolorowe kółko, jakieś takie dziwne przyrządy, które pewnie sterują tym statkiem, oraz mamy tutaj dodatkowe przyrządy wyświetlające jakiś ekran czy coś takiego, który możemy tutaj sobie ustawić i nasze trolle będą wiedziały, co się dzieje z tym statkiem. W skrzyni, moi mili, mamy pochowane kwiatuszki. Wiadomo, wszystko kolorowe, jak należy. Mam tutaj bardzo dużo elementów właśnie takich kwiatowych. Mamy tutaj takie małe zielone listki wszędzie dookoła. Te zielone listki zamieniają się w fioletowe u góry. E, mamy tutaj dużo takich jasnych kolorów. Ogólnie rzecz biorąc zieleni, seledynu, takiego morskiego, niebieskiego. Do czegoś może się to przydać. Muszę oglądać bajkę, żeby wiedzieć, o co w tym chodzi, gdzie oni tym balonem lecą. Dodatkowo w tym zestawie mamy taką, takie coś. Takie coś. Chmurki jakieś, coś, coś, coś się dzieje w chmurach. Nie wiem do końca, co to jest. Mamy tutaj jedną chmurkę, mamy tutaj drugą chmurkę, mamy tutaj flecik i po przyciśnięciu tutaj tego niebieskiego, nie wiem, czy widzicie, tutaj jest taki niebieski kawałek wystającego niebieskiego klocka. Gdy go przyciśniemy, odczepia się nam góra, a w środku pojawia się, wyskakuje, wyskakuj, piorun, złoty piorun. Tak jest, mamy złoty piorun i odsłania się nam tabliczka Classic, Classical S N X, czyli może jakiś jazz lub coś tam. Proszę bardzo, odsłania się nam tabliczka po Po zdjęciu tej oto budowli. Tak samo mamy tutaj takie kółko, taką zębateczkę i po obróceniu tej zębatki porusza nam się ten brązowy klocek na środku. Wygląda to jak e, tempometr, tak? Tempometr, o ile się nie mylę. Czyli coś, co odmierza nam tempo w muzyce. Tak mi się wydaje, że to jest właśnie to, ale też to jest tylko moje zgadywanie. W dodatku mam tutaj naklejkę jakiegoś y, flecika. Tak jest, widzicie, jest flecik, czyli to może być jakiś kolejny bohater w naszej krainie trolli, która się łączy, jak wiecie. Wszystkie trolle się łączą, żeby promować muzykę. Tak jest. Bo wszystkie trolle kochają muzykę, kochają się bawić. To jest ich przeznaczenie. I tak oto prezentuje się ten zestaw. Nie jest jakiś wybitny w sumie, tak naprawdę. Fajne są figurki. To trzeba przyznać, że figurki są fajne, ale ten zestaw jak sam raz nie ma w sumie jakichś za dużo fajnych elementów. No ten balon, z którego co możemy zrobić? Inny balon. Ale możemy. Tak naprawdę jest to jakaś konstrukcja pokazująca nam, jak możemy na przykład stworzyć jakiś balon. Możemy zmniejszyć ten kosz, przebudować go, pozbyć się tych kolorowych klocuszków dookoła, yy, kwiatuszków i możemy zrobić prawdziwy balon. Obkleić go jakoś, przykleić jakieś klocki, nie wiem. No jest trochę różowy. Bardziej dziewczynki myślę, że będą zainteresowane takim czymś i szczególnie, że wypuścili to tak bardzo wcześnie przed filmem. A nie wiemy nic na temat filmu, dlatego ludzie chyba za bardzo tego nie kupują. Myślę, że po filmie może e, troszeczkę sprzedaż skoczyć. E, dobra, myślę, że jest taka opcja, żebyśmy przeszli do naszych figurek i po kolei będziemy tutaj przedstaw- będę Wam przedstawiał figurki. I zacznijmy tak. Mamy Poppy, naszą główną bohaterkę. Mamy Brancha, czyli jej kolegę, głównego przyjaciela, który przeżywa z nią przygody. No i mamy naszych dwóch dodatkowych gości, czyli Big Iggy, Big G, może o, Big G i mister Dinkles. Tak jest, czyli mamy cztery nasze figurki. Jak sami widzicie, mamy cztery figureczki. Jeśli chodzi o Poppy, mamy tutaj e, strój z narysowany, z nadrukowanymi kwiatkami. Dodatkowo Poppy ma spódniczkę, tak jest, ma spódniczkę. Wszystkie te trolle mają króciutkie nóżki, nie poruszają im się nóżeczki.
Nadruk jest dookoła tych kwiatuszków, z przodu i z tyłu jest taki sam, z tym, że z przodu ma jeszcze dodatkowe zapięcie. Jeśli chodzi o jej przyjaciela, e, Brancha, ma fioletowe włosy, bardzo fajne, ogólnie bardzo mi się podobają te figurki, te włosy jak są montowane. E, co poza tym? Ma kamizelkę zrobioną z liści, jak sami możecie zauważyć, i ma spodnie z łatką. Spodnie przechodzą nadruk z tułowia na spodnie właśnie, znaczy ten nadruk spodni przechodzi od tułowia do spodni i do tego ma jeszcze torbę na ramieniu. No i jedna z właśnie z ciekawszych figurek, bo w każdym zestawie z trolli jest dodatkowo jedna dodatkowa fajna figurka, czyli Big, Big G, Big G, czyli można powiedzieć taki oversize'owy, oversize'owa figurka, jest całkiem spory odlew tej figurki. Osobno mamy montowane rączki oczywiście, włosy. Główka jest już na stałe zmontowana z figurką, zlewa się, jest fioletowa, ma, ma, znaczy jest niebieska, ma fioletową kamizelkę i tak jakby w spodnie, jak sami widzicie z przodu jeszcze ma tak jakby nadruk guziczka i jakieś szwy i do tego zamontowane małe niebieskie nóżki. Fajna figurka, całkiem inna, fajny odlew, bardzo mi się podoba. No i na koniec zostaje nam mister Dinklis. Tak, moi mili, mister Dinklis. E, ha, można powiedzieć, że figurka zrobiona z dwóch główek. Jak widzicie, na dolnej części ma nadruk w paski, w paski czerwono-zielone. A u góry ma wielkie, wielkie czarne oczy i taką pulchniutką, znaczy pulchniutkie policzki, niebieskie usta, no i do tego wielki kapelusz. I tak to się prezentuje, moi kochani. Muszę przyznać, że figurki są naprawdę fajne w tym zestawie. Jeśli chodzi o całą resztę, hmm, jakoś będziemy żyć. Nie ma nic specjalnego tak naprawdę, nie ma nic specjalnego. Mówię, musiałem zobaczyć film i jaką, jakie znaczenie ma ten balon, co się dzieje, jaka jest akcja. Ale dla samych figurek myślę, że warto poczekać, jak będzie przecena tych zestawów. Jeśli ktoś zbiera minifigurki, to myślę, że fajnie mieć w swojej kolekcji takie oto figurki. Ja postaram się jeszcze zrobić jeden zestaw z trolli. Zobaczymy, czy się uda. Myślę, że jest na to duża szansa. Za niedługo będzie oldschoolowe klocki specjalnie dla Was, programik, także bądźcie na bieżąco. Najważniejsze, siedźcie w domu, siedźcie w domu. Jeśli nie macie co robić, rozłóżcie swoje stare zestawy, złóżcie je jeszcze raz. Nie wiem, czytajcie książki, oglądajcie filmy, cokolwiek. Siedźcie w domu i bądźcie zdrowi. Taką mam nadzieję. I życzę Wam rzeczywiście jak najwięcej zdrowia. Jak najwięcej zdrowia, moi mili, i będziemy się widzieć już za niedługo. A ja się z Wami już żegnam, więc bądźcie grzeczni i niech geek będzie z Wami. Yo!